Pierwsze pytanie, dzień dobry. Jeśli to możliwe, chciałem uzyskać informację, jak długo można przyjmować orgametril. Więc to jest, sprawa wygląda następująco. W wytycznych nie ma za bardzo słowa, jeżeli chodzi o granice, do kiedy można przyjmować dane preparaty. Jeżeli chodzi o Visanne, no to on jest zarejestrowany teoretycznie na pół roku. Wiemy, że można przyjmować o wiele dłużej. Jest profesor w Heidelbergu, Strowicki, który tak naprawdę wprowadził ten lek na rynek i prowadził badania w 2010 i ma pacjentki, które do dzisiaj przyjmują Visanne, czyli już jest obserwacja niemalże dziesięcioletnia. I wiemy, że jeżeli lek jest dobrze tolerowany, teoretycznie można go przyjmować przez lata. No, oprócz niektórych leków, takich jak analogi GnRH, tutaj rzeczywiście to są leki, które zupełnie wyłączają jajnik z produkcji hormonalnej. Tutaj trzeba bardzo uważać, jeżeli chodzi o czas leczenia, ponieważ bardzo niskie stężenie estrogenów, jeżeli się wyłączy rzeczywiście całkowicie tą produkcję jajnika, może prowadzić do różnych powikłań, takich jak złamania, osteoporoza. Również wtedy większe jest ryzyko chorób serca. Także tylko przy tych lekach trzeba uważać. Oczywiście je można też przyjmować dłużej, ale również wtedy trzeba zastosować tak zwaną add-back therapy, która powoduje, że jest w organizmie wyższe stężenie estrogenów, nie takie. Są przebadane już takie okienka stężeń estradiolu i do produkcji kości właśnie tego estrogenu jest bardzo niewiele, także niewiele potrzebne. I można w ten sposób wyregulować tą produkcję estrogenu, czy podanie zewnętrznego estrogenu, żeby stymulowała produkcję masy kostnej, a nie pobudzała wzrostu endometriozy.